Ja, Jak to policeman przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to policeman przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co nie wiem przecież jak i gdzie. To jest pieśń taku wolności, tej wolności, co chciałbyś ją mieć. A twe oczy ciągle w gotowości, cały czas ktoś przeszkadza ci mieć marzenia, które są, które już tutaj były. To nie sąd, który prawo ci da. I ja jestem z tych, którzy dadzą ci siły. Mówimy, każdy jest wolny i tak, oh yeah. Wolni chcemy być, my tak chcemy żyć. Gdzie przychodzisz na ten świat, to nie masz nic. To twój szkic i ty go rysujesz. Człowiek rozumiesz, ty losem swym kierujesz. Chcesz być wolny, czy chcesz być zakuty? Ślepą wiarą w nich to są takie nuty, które niosą ukojenie wszystkim tym, co dosięgło ich zwątpienie i przygniotło brzemię. O, o. Uwierz w swą wolność, to jest twoje mienie, to jest moje mienie wolnego człowieka. Prosto ze środka najszczerszy przekaz. Nowe pokolenie prosto z betonowych miast, gdzie holenderskie specyfiki wyczulają smak. Spod ciężkich powiek obserwuję świat, gubię czas. O, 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 tak często ci go brak. Jeszcze raz, jeszcze raz. To, co moje jest moje, co jara mnie. Coś mnie tu trzyma i sprawia, że żyć się chce. Muzyką stawiam most na drugi brzeg, na wszystko lek, notabene wielki mały człowiek. Nadszedł nowy wiek, my w trzecie tysiąclecie z rapem. Prawdą jest rap, ten nasz świat waszym światem. Dla ciebie wschodzi słońce, więc wolność spijaj. Przez to się dowiesz, jak smakuje przyjaźń. Bądź sobą, sens słowom daje serce, bo zaufałem temu, co gra w skrzypce pierwsze. Po dziś dzień uniwersalne wersy o dwóch takich, co budowali mosty, a palili schematy. Jak to policeman przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to policeman przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co nie wiem przecież jak i gdzie. O, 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 yeah. O, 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 o. Jak to policeman przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to po policeman przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. O, to, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co nie wiem przecież jak i gdzie. E, o, o, ja, o, Uh, yeah. Oh yeah. Uh, uh, oh yeah.